Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Red Alert. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. W poprzednim odcinku udało nam się zniszczyć całą tutaj wrogą bazę i właśnie zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, że coś do nas strzela. Czy to jest krążownik?
Select target.
Tak, to jest krążownik. A widzisz, to jego trzeba się pozbyć.
Yes, sir.
W związku z tym
Yes, sir. Affirmative.
weźmy naszych dzielnych podwodniaków i pozbądźmy się wrogich sił, które tutaj stacjonują w tej bazie.
Affirmative.
Problem polega na tym, że rozmieszczenie tutaj tych jednostek wroga jest dosyć takie... Um,
Waiting acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
dla nich...
Yes, sir. Acknowledged.
E,
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
rozmieszczenie jednostek wroga jest dla nich e,
Yes, sir. Affirmative.
in favor, tak? Czyli na korzyść wroga.
Reporting.
Na ich korzyść, tak.
Affirmative.
Często jak sobie powtórzę po angielsku jakąś...
Waiting order.
Spy plane ready.
Okej, uwaga. Się wpakujemy zaraz, kurde, w minę i będzie, się skończy rumakowanie.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Dobra. Na wszelki wypadek kolejne siedem zbudujmy
Building. Naval unit lost.
Acknowledged. Affirmative.
podwodniaków.
Affirmative. Affirmative.
Unit ready.
Acknowledged.
Building.
Affirmative. Affirmative.
Okej.
Naval unit lost.
Vehicle reporting.
Unit ready.
Acknowledged.
Building.
Yes, sir. Affirmative.
Unit ready. Building.
Affirmative.
Vehicle reporting. Affirmative. Reporting. Acknowledged.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Unit ready. Building.
No miałeś, panie, walić w, nie w stocznię, tylko w krążownik
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged.
Yes, sir.
nieprzyjacielski.
Acknowledged. Yes, sir.
Unit ready.
Affirmative. Acknowledged.
O.
Yes, sir.
Naval unit lost.
Affirmative.
Cancel.
Dobra, może się pozbądźmy tych tutaj yy,
Yes, sir. Acknowledged.
łodzi podwodnych.
Acknowledged. Vehicle report. Affirmative.
To jest dobry pomysł, rozwalić yy,
Select target.
Vehicle reporting.
Reinforcements have arrived.
wrogą yy, piechotę naszymi komandosami, spadochroniarzami.
Reporting. Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Very well. Yes, sir.
No i teraz co tutaj, yy, proszę bardzo, pole surowców należy do nas.
Reporting.
Nikt nam nie będzie przeszkadzał, nikt nam nie będzie tutaj bruździł.
At once.
Tylko co zrobić z tym?
Select target.
Ej? Z tą bazą. No właśnie. Co? Oni sobie tutaj nikt, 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 nikt z nich sobie tutaj już nie wyjedzie, bo ten most zniszczony jest.
Building.
Pozostaje mi nic innego, jak po prostu... No co, no...
Construction complete. Cannot deploy here. Building.
Zbudować tutaj stocznię i...
Construction complete. Building. Construction complete. Building.
I zbudować tutaj naszą bazę okrętów podwodnych. Oby te krążowniki się nie skapnęły i nie podpłynęły.
Construction complete.
Okej, jest dobrze.
Primary building selected.
Dobra. A zbudujemy dodatkowe y, siły morskie.
Building.
Bo oczywiście z tego rejonu nie ma, do, nie ma tego, nie ma połączenia morskiego.
Unit ready. Building. Spy plane ready. Unit ready.
Choćbym bardzo chciał, to tutaj nic nie ma.
Building. Unit ready. Building. Unit ready. Building.
No, tu jest y, już przewężenie i tu już zaczyna się ląd.
Unit ready.
Dobra, skoro tak, no to...
Yes, sir. Affirmative.
Ci to przeżyli, niech tutaj zajmą się tymi jednostkami wroga.
Affirmative. Affirmative.
Yes, sir. Affirmative.
Building.
A reszta jednostek morskich, naszych okrętów podwodnych,
Yes, sir. Acknowledged.
Unit ready.
yy, niech się produkuje.
Building. Unit ready. Building.
Yes, sir. Affirmative.
Unit ready. Building.
Yeah.
Yes, sir. Acknowledged.
Unit ready.
<laughs> I po co ci to było?
Yes, sir. Affirmative.
Dobra.
Affirmative.
Jeszcze pytanie, czy mamy tutaj w ogóle z kimś się naparzać?
Acknowledged.
Na morzu, czy raczej nie? Właśnie, w teorii mogliśmy tutaj wysłać sobie też
Acknowledged.
Spy plane ready.
e, te...
Affirmative.
Mogliśmy sobie w teorii wysłać e, tutaj e, transporty. Tylko po to, skoro można załatwić to samolotami.
Reporting. Affirmative.
Dobra. E,
Yes, sir. Affirmative.
tak proponuję w ten sposób.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Reporting. Affirmative. Reporting. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
No i krążowniki zostały do zniszczenia, chociaż najpierw zniszczmy tą stocznię, bo to tak naprawdę największy ból jest o tą stocznię teraz.
Affirmative. Comrade. Affirmative.
Building. Unit ready. Building.
Yes, sir.
Unit ready.
Acknowledged.
Building.
Zapraszam panowie tutaj e,
Yes, sir.
Unit ready.
Affirmative.
do desantu.
Reporting. Acknowledged.
Reporting. Affirmative. Affirmative. Waiting order. Affirmative. Waiting order.
Co, jak, gdzie, z której strony?
Unit ready.
Affirmative.
Building. Our base is under attack. Unit ready. Building.
A tu dziadyga jeden!
Affirmative. Affirmative. Acknowledged.
Affirmative. Acknowledge. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
No, jego dni są policzone.
Unit ready.
Affirmative.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Waiting order. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
Yes, sir.
Nawet nie chcę mi się tej grupy kolejkować za specjalnie, wiecie?
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Yes, sir. Waiting order.
Mam jakieś takie dziwne wrażenie, że sobie poradzą.
Yes, sir. Affirmative.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged.
Dobra, my zbudujemy kolejną grupę yy, tych mamutów.
Building.
Awaiting orders. Affirmative.
Serio? No tak, to jest tak jak się da, zaznaczy grupowo i każe im się wbić do jednego transportu. Będą się kurde kłócić, kto ma pierwszy wyjechać.
Unit ready. Building.
O matko. Jak dzieci, jak dzieci, kurna.
Yes, sir. Acknowledged.
Dobra.
Unit ready. Building.
Affirmative. Awaiting orders. Acknowledged.
Comrade. Affirmative.
Unit ready. Building.
Yes, sir. Acknowledged.
Insufficient funds.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Waiting order.
Yes, sir.
Comrade.
Vehicle reporting.
No to się nazywa wzorowy desant. Nawet, kurde, operacja Overlord by się nie powstydziła takiego.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
No i to rozumiem. Teraz tak, tutaj nie było żadnego oczywiście radaru, tak? Dobra, ale tu pewnie coś było na, na klifie, do którego się muszę dostać od tej strony.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Chyba że to wysadziłem już yy, w powietrze z samolotami?
Affirmative. Acknowledged.
No, ale warto, warto, warto się ten
Acknowledged.
przekonać.
Acknowledged.
Te, bunkier!
Acknowledged. Affirmative.
Unit ready.
Acknowledged.
Building.
Karoserii mi tylko nie zarysuj. Dobra.
Select target.
Formalność tylko.
Training. Insufficient funds.
O czymś zapomniałem.
Select target. Reinforcements have arrived.
Yes, sir. Very well. Yes, sir.
Ja mam nadzieję tylko, że ten y, wrogi
Yes, sir.
Yes, sir.
atak y, nie był, y, znaczy był y, oskryptowany, jego nie dało się uniknąć.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Unit lost.
Affirmative.
Spy plane ready.
Dobra.
On hold. Cancel. Unit ready. Training.
A co to nagle nie mamy tych?
Unit ready. Training.
A my tylko oni sobie za daleko jeżdżą.
Unit ready.
No panowie, panowie, panowie,
Training.
Yes, sir.
panowie.
Insufficient
Affirmative.
Tu macie te...
funds.
A, i wpadają pewnie na mini, dlatego... Dobra. No to sy poczekamy.
Yes, sir.
Vehicle reporting. Acknowledged.
Okej, skoro możemy, to rozwalmy tego, ten bunkier.
Acknowledged. Affirmative. Affirmative.
Affirmative. Acknowledged. Awaiting orders.
Unit ready.
Acknowledged.
Training. Unit ready.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Eee, aha, bo wy się nie dostaniecie nigdzie e, poza tutaj obręb. No dobra, to wracajcie do miejsca, z którego przybyliście.
Affirmative.
Ja was stawię na ten brzeg i będziecie mogli sobie spokojnie przejechać już do wrogiej bazy, niszczyć wrogi piechotą, wrogą piechotę zniszczyć.
Select target.
Albo chyba, że to zrobią moi spadochroniarze.
Reinforcements have arrived.
Yes, sir. Acknowledged.
Select target.
Mam takie dziwne wrażenie, że tu były, była ta... Nie, wydawało mi się, że tu był wrogi radar, dlatego miałem takiego przez chwilę dziwnego stracha, że coś zwaliłem, jeśli chodzi o rozgrywkę.
Yes, sir.
Dobra, yy...
Acknowledged.
Yes, sir. Acknowledged.
Yes, sir. Affirmative.
do transportera, panowie.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative. Reporting. Awaiting orders.
Yes, sir.
Awaiting orders. Reporting.
Dobra, no to jeszcze jednego.
Affirmative. Vehicle reporting.
Yes, sir. Acknowledged.
A reszta do drugiego transportu.
Yes, sir. Acknowledged.
To już możesz spokojnie się tutaj desantować, kolego.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Lepiej po tej stronie, żeby nie było jakichś błędów czy innych brzydkich sytuacji.
Acknowledged.
Dobra. Wyjeżdżacie, panowie.
Yes, sir. Vehicle reporting. Affirmative.
No i jedziecie na ten.
Acknowledged.
Na wrogą bazę.
Affirmative.
Spy plane
Na
Ready and
ready.
wrogą bazę.
affirmative. Yes, sir. Affirmative. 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 Yes, sir.
Pięciu piechociarzy wroga
Yes, sir. Acknowledged.
daje radę.
Yes, sir. Agreed. Affirmative. Yes, sir.
Of course. Affirmative. At once. Reporting. Yes, sir. Awaiting orders.
Dobra. Przedpole oczyszczone.
Engineering.
Nasi inżynierowie mogą spokojnie zająć już wrogi, e, wrogi tech center.
Affirmative.
Building.
Będzie właśnie tylko formalność, zwłaszcza że całą mapę już mam odkrytą.
Construction complete.
Ale zawsze.
Building.
No budujmy sobie jeszcze drugą elektrownię, żeby ładnie to wyglądało.
Construction complete.
Comrade.
Pakowaliście się wszyscy? No to zapraszam do tego.
Affirmative.
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged. Engineering. Affirmative. Engineering. Affirmative.
Okej, wrogi tech center za ten... Aha, miałem żelazną kurtynę, kurtynę wam pokazać. Eee... Ja wiem, czy jest sens. Znaczy, to generalnie polega w ten sposób, że nakłada się na, ten, na naszą jednostkę, która, jest, która staje się potem niezniszczalna, e, taką tą. Jeszcze może następnej misji wam pokażę. Okej. Dobra, wiecie co?
Primary building selected.
Zbudujmy tutaj dwa transportowce.
Building. Unit ready.
Yes, sir.
Building.
Affirmative.
Unit ready.
Wybijemy ich po prostu ciężkimi czołgami. Nie będę się już mamuty bawił w tym momencie.
Comrade. Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Awaiting Acknowledged.
Order.
Yes, sir. Acknowledged.
Ile tam jest? Więcej chyba jak pięciu, więc dwa transportowce starczą.
Acknowledged.
No, do następnego się pakujecie. A dobra.
Yes, sir. Acknowledged.
Yes, sir.
Niech się jeszcze dwa mamuty, trzy mamuty zmieszczą, to się zmieszczą.
Vehicle reporting. Affirmative.
No. No wjeżdżajcie panowie, kurde. Jakbyś nie mógł, kurde, od tej strony, do której się ten... Byłeś poprzednio.
Awaiting orders. Yes, sir.
Dobra. Robimy desant.
Acknowledged. Acknowledged.
Select target. Select target. Reinforcements have arrived.
Ciekawe, czy są miny. Pewnie są miny oczywiście, a ja ich nie, nie, nie zauważę.
Ready and waiting. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Vehicle report. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. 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 Acknowledged. Affirmative.
Yes, sir. Affirmative. Comrade. Comrade. Acknowledged.
Yes, sir.
Comrade. Acknowledged.
No wyjeżdżaj, wyjeżdżaj.
Yes, sir.
Yes, sir.
Affirmative.
Trzeba się pozbyć tych czołgów i tych, tego umocnienia, co tutaj jest.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
Moje też części tutaj tych budynków, które została, których nie mogę zniszczyć od tej strony.
Spy plane ready.
Acknowledged. Acknowledged.
Awaiting order. Acknowledged. Affirmative.
Mission accomplished.
Mission accomplished, moi drodzy. A ja sobie znowu nie zapisałem, cholera jasna. No dobra.
Coś tak, moi drodzy, ja bym z Vandelf, to było Red Alert do następnego odcinka. Na razie, cześć!